Jeżeli ktoś nie chodził profesjonalnie w miarę, to kij powinien być zawsze do podłoża pod kątem 60 stopni. Najprostsza sprawa, jak jest kij w miarę dobrany, czyli ręka pod kątem prostym, kije rzucamy i jak ktoś nie chodził, to zaczyna iść. Normalnie zaczyna iść i zaczyna machać sobie rękoma. To, że kije się ciągną, to są mało istotne. Zaczyna machać. Później następny etap to jest lekkie podnoszenie kij i wbijanie. I kij powinien być stawiany przed nogą, która jest z tyłu. Powinien być wbity. Ręka idzie później do tyłu i kij jest puszczany. Na zawodach jest wymagane, żeby ręka zdecydowanie przeszła za linię bioder.
A my idziemy tak, jak nam pasuje.
Tak, idziemy tak jak pasuje, uczymy się. Za linię bioder.
Jak tu?
Nawet wskazane jest, żeby wciągnąć w miarę równolegle i kciukiem zawadzać sobie o biodro. Wtedy wiadomo, że nam nikt nie nadepnie, nikt nie ten. I mówię, i to jest o. Swobodny marsz. No jak już się człowiek ściga, to jest troszeczkę inaczej, ale my chodzimy rekreacyjnie i zupełnie nas to nie interesuje. Patrzymy na to, żeby pracowała cała obręcz barkowa, bo to jest najważniejsze.
Proponuję, Marek, że jak będziemy szli, to będziesz podchodził,
No, spokojnie, tutaj są jeszcze lepsi ode mnie w chodzeniu.
instruktażu udzielał.
No to poszli.
Ruszamy, proszę.